Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na temat rolowania. Tak, drugi odcinek. Przedtem zajmowaliśmy się dolną częścią ciała. Dzisiaj zajmiemy się górną częścią ciała. Ważna rzecz, często zapominana, no bo przecież biegamy nogami, a górna część ciała odpowiada za naszą sylwetkę. Tak, górna część ciała odpowiada za sylwetkę podczas biegania, ale też podczas pracy. Jeżeli masz siedzący tryb pracy, to prawdopodobnie tą sylwetkę łamiesz, czyli jeżeli siedzisz na przykład przy komputerze, to no nie wyobrażam sobie, żeby ktoś osiem godzin siedział tak, więc raczej jest taka opcja do lekkiego garbienia się, tak? Zresztą dosyć dużo osób dzisiaj e, zaczyna tutaj mieć właśnie tendencję do lekkiego garba, do tego jeżeli używamy telefonów z perspektywy patrzenia na niego w dół, a nie z perspektywy podnoszenia ręki i patrzenia na niego na wysokości naszego wzroku, to też wyciągamy tą szyję na dół i ona też ciągnie nasz kręgosłup. Więc bardzo ważne, żeby zadbać o ten obszar, dokładnie tutaj, od środka pleców w górę, tak? Wszystko, co jest tu nisko, tam nie ruszamy. Tam jest odcinek lędźwiowy kręgosłupa, nie rolujemy tego wzdłuż, tak? Jedyne co, to będziemy tutaj po bokach troszeczkę się rolować na mięśniach czworobocznych lędźwi, ale tak jak mówię, to wszystko ma za zadanie tą sylwetkę otworzyć, żeby ci się lepiej biegało i żeby ci się lepiej żyło na co dzień, tak? I żebyś zwracał uwagę na takie rzeczy, że jak jedziesz samochodem na przykład, to warto ustawić ten fotel też tak, żeby on wypychał tą klatkę piersiową, żeby ten odcinek, tam są takie opcje, że odcinek lędźwiowy delikatnie wypycha. Tak samo w biurze, żeby ta pozycja nie była pochylona, tylko co jakiś czas po prostu się wyprostuj albo najprościej wstań od biurka, po prostu przejdź się, otwórz klatkę piersiową. To wszystko bardzo, bardzo pomaga. To są małe rzeczy, które w perspektywie czasu i systematyki mogą Ci dać naprawdę bardzo dużo jakości i przede wszystkim dadzą Ci zdrowie na lata, tak? Bo tego się może teraz nie czuję, ale to się kiedyś skumuluje, ok? I tego możesz być naprawdę pewny. Więc im bardziej będziesz dbać o siebie teraz w takich aspektach, tym mniej się to później będzie pojawiać w przyszłości. Bierzemy rolkę. Rolkę kładziemy sobie mniej więcej na wysokości środka pleców. Czyli to jak mówiłem, nigdy nie jedziemy rolką na odcinek lędźwiowy, czyli nie robimy czegoś takiego, tak, że będziemy się rolować tutaj nad biodrem. My będziemy w tym wypadku zaczynać sobie troszeczkę wyżej, czyli jak ja mam tu klatkę piersiową, to mniej więcej gdzieś na tej wysokości jest rolka. Dobrze, daję sobie ręce, e, krzyżuję sobie na klatce piersiowej, podnoszę biodro i tutaj mniej więcej po łopatkach, po prostu delikatnie na dół, ale tak jak mówię, nie tutaj na odcinek lędźwiowy nie wjeżdżamy, troszeczkę się poroluje. Znowu jedziemy piętnaście razy góra, dół. To może być już bardzo bolesne.
Ok, zrobiłem. Wersja cięższa. Dajemy ręce do tyłu przy uszach, kciukami skierowanymi w dół. Podnoszę biodro i tak samo. Mam piętnaście razy. Po czym chyba najgorsze ćwiczenie z możliwych. Tutaj macie taki najszerszy grzbietu mięśni, taki bardzo duży, tak? On też może bardzo boleć. I ważne jest, bo będziemy jego rolować. I on jest na pozycji, to nie jest centralnie tutaj tył pleców, nie jest też to bok pod pachą, tak? To jest mniej więcej właśnie na takim splocie, można powiedzieć, e, pod pachę i pleców. W tej pozycji tutaj już musicie uważać, bo tak jak mówię, może dosyć mocno boleć. Ja się kładę mniej więcej właśnie za pachą, rękę jedną daję do tyłu, tak? I też roluję się w dół. Jeżeli jest za ciężko, troszeczkę tą rękę możesz opuścić sobie. Tyle, ile dasz radę, tak? Ok, druga strona dokładnie to samo. Czyli jesteśmy, jak mówię, na boku. O, tu już widzę, jest u mnie też gorzej, więc ja się skupię na tym takim małym punkciku, tak? To też jest fajne, bo ja czuję, że ten bark delikatnie mi idzie do przodu w stosunku do drugiego i zobaczcie, to od razu wychodzi na takiej rolce. Tak, tam było ok, tutaj kładę się i już widzę, że coś jest nie tak, że już mam dosyć mocny ból, że dosyć mocno mnie rwie. Ale to wynika też z tego, że ostatnimi dniami dużo więcej siedziałem przy komputerze niż na co dzień, więc moje ciało nie było na to przyzwyczajone. Ok. Zrobiliśmy sobie taki krótki zestaw, piętnaście powtórzeń, tak jak mówię, na łopatki, na e, z wyjściem rękoma w górę, tutaj też na boczne nasze plecy. I teraz sobie delikatnie popracujemy nad otwarciem tej klatki piersiowej, dobrze? Czyli znowu kładziemy sobie rolkę na, pod łopatkami, ale nie na odcinku lędźwiowym, czyli cały czas jestem mniej więcej na wysokości teraz mostka. Nogi mam ugięte, biodro mam na ziemi. Będę robił taki półbrzuszek, można powiedzieć, czyli mając ręce tu, będę zamykał i otwierał klatkę piersiową, dobrze? Ale nie ciągnę w żaden sposób głowy. Czyli zobacz jeszcze raz.
Ja chcę dążyć do tego, żeby tymi łokciami rozepchać się i dotknąć ziemi, dobrze? Robię sobie trzy do pięciu, nawet może dziesięciu razy. Pyk i podjeżdżam rolką bardziej bliżej szyi, ale tam dwa centymetry dosłownie i dokładnie to samo też z pięć takich powtórzeń. Tak, oczywiście nie ciągniemy na chama. Ja też już w tej pozycji już mi jest ciężko jedną stroną dotknąć. Bardzo fajne ćwiczenie. Ok. Znowu wracamy sobie troszeczkę niżej, mając ręce proste przy kieszeniach, kciuki do góry skierowane. Idziemy sobie, próbujemy sobie zrobić takie ruchy do tyłu dwoma naraz, tak? Jak jesteś w stanie, to troszeczkę się połóż, mając biodro cały czas na ziemi, tak żeby te ręce delikatnie też no, same poopadały. Jeżeli nie jesteś w stanie dotknąć ziemi, niech to po prostu sobie swobodnie powisi i niech tutaj działa grawitacja, tak, niczego nie przyspieszaj. Ok, takie trzydzieści sekund do sześćdziesięciu sekund zostańcie, zostaniecie w takiej pozycji i tak naprawdę to wszystko, więc zobacz, mamy kilka minut, możesz fajnie, prawdopodobnie fajnie się tutaj czujesz w tej klatce piersiowej, tak, możesz ją sobie jeszcze pootwierać na różne kąty. Wziąć kilka głębokich wdechów, tak, kilka razy ramionami, mocno zrobić krążenia w tył. Rób to systematycznie, to jest dosyć duży problem dzisiaj ze względu na to, że właśnie dużo siedzimy i dużo się pochylamy i obserwuję na swoich szkoleniach mnóstwo osób, które mają właśnie przykurczoną klatkę piersiową. To też ze względu na pracę, tutaj szczególnie na przykład dentyści, osoby informatycy piszący w takiej pozycji, jacyś lekarze, którzy pracują na U S G, tak, oni spędzają godziny w takiej pozycji. Ok? To ciało później ma bardzo duży problem, żeby otworzyć tą klatkę piersiową. Więc jak ja mam zamkniętą klatkę piersiową i będę chciał biec, tak, no to automatycznie będę biegł w takiej pozycji. A my chcemy cały czas być w pozycji Fajnej, neutralnej, gdzie nasze ciało będzie wyprostowane, ale gdzie będzie luźne, czyli że to nie będzie powodowało u mnie takiego, takiego wysiłku, że moje ciało się zepnie, że ja nie będę w stanie biec równym tempem, czy biec dobrze technicznie, dobra? Także zwróćcie na to uwagę i do zobaczenia w następnej lekcji.